Hejka widzowie, wiem, że ostatnio nie nagrywałem dużo, no bo wiecie, trzeba chodzić do szkoły, no ale miałem 4 dni wolne.
This is so cool!
Widzicie, mamy tutaj takiego nowego skina. Ładowarkę Colette. Jest ona bardzo fajna. Zobaczcie, tutaj widać, co ona ma w tej książce. No i więc robimy dzisiaj challenge. Który zadymiarz cię zabije, tego wybierasz. No na przykład jak, rozumiecie, jak strzeli Bo, no to wybieram Bo, jak strzeli mnie Jin, no to wybieram Gina. Chyba rozumiecie, tak? Więc bierzemy sobie na początek
I'm so ready for this.
moją Meg.
Hey, wait for me!
Już nie zyskałam do niej żadnych odznak, no ale spoko. Wydaje mi się, że nie wiem, jak jest słaba. A nie, przecież będę grał. Wystarczy. Oczywiście solo dawajmy.
Hey, wait for me!
Idealnie. Teraz wypadniemy z tego robocika. Musimy szukać tego. Dobra, zaraz wypadniemy. O nie, to jest 8-bit. Więc chyba nas zabije 8-bit, wiecie? Tak, zabije nas 8-bit. W takim razie bierzemy 8-bita. Najpierw sprawdzimy, co mamy tutaj za darmo. Okay. Mam akurat tutaj wszystkich już zadymiarzy, więc bierzemy sobie 8-bit. Nie, żadnej akcji. Dobra, gramy sobie.
Ej, ja to się... Nie, MZ to ja nie zabiję. Będę miał szczęście. No nie, bo już mówię na początku, może być bo. No ale... O nie. Musimy się trochę uleczyć. O, o. Będę miał przypał, jak Rico mnie trafi. Co ja zrobiłem? Dobra, czyli nadal gram 8-bitem. No niech mnie nie zabił. Teraz będziemy tutaj mieć skrzyneczkę. Możemy od razu iść. Ale widzicie, tam jest Surge. Surge może być dobry. Będę miał fartę, jeżeli mnie zastrzeli, wiecie? Surge jest dość dobry. Oj, Gale. Gale to akurat jest słaby, wiecie? W takim razie Papa 8-bit. No trochę nie mam internetowo. Nie mam internet.
Player one, get ready.
W takim razie... Tak. Ja w ogóle mam Gale'a? Tak, mam Gale'a.
Slow and steady wins the race. <laughs> No rest for the wicked.
Tylko coś sobie spotkałem. Chyba też mieliście z ostatniego kariery zadymiarskiego tak latające. Ale chyba już kogoś zbyliście.
No rest for the wicked.
Gale'a?
No rest for the wicked.
No nie warto, że się od razu Nita tu wystawiały, bo to tu się wrogowie czai. A tam tu kto biega? Z kimś tu walczy. Nita, dawaj tutaj. O! Obie chyba zginęły. Pięciu zadymiarzy zostało, a arena jest mała, więc mogą już nam. A nie jest tu Penny. Dziękuję bardzo. Co ty teraz zrobił? Chodź. To my sobie dobrze. No chodź. A, no już niepotrzebne. Dobrze, teraz ostatnia gierka. W sensie, że jak ktoś mnie zabije w tej ostatniej gierce, no to zmieniam na zadymiarza. Dobra, dobrze.
Off I go.
Nadal gram naszym Gale'em. Jeżeli w tej grze nie uda mi się
Slow and steady wins.
kończymy odcinek. Może tej się w ogóle nie rusza. Ej. Mówię, że Surge jest niezły. No dobrze, kończymy chyba. Dobrze, kończymy.